날씬하고 쫙 빠져 섹시한 귀 난 토끼예요. 어. 날씬하고 쫙 빠져 섹시한 난 토끼예요. 랄라랄라랄라랄라랄라랄라라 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 랄라랄라랄라랄라랄라랄라.
Nie, please. Ej, to jest... Jebana idiotko, komputer zalałaś! Ty głupia pizdo! Zapierdalaj po papier, szmato pierdolona! Jebana idiotko, kurwa!
Daj ci dam idiotkę, ty chuju!
Laptopa też mi zalałaś, pierdolona cipo!
To niezła kulturka.
Co, masz kolejną wróżbę chyba.
O, Norboy. I fajne, bo to mi się podoba, bo to jest konkretne pytanie. Norboy się zapytał w donajcie, Saju, jak widzisz moją karierę?
Saju, jak widzisz moja karier kappa.
Norboy, już patrzę. Chujowo.
Konkretne pytanie, konkretna odpowiedź.
Stąd, powiedziałem ci.
Powiem, że mnie bijesz.
Co? Ty kurwa oczarniaczu pierdolony, ty! Wypierdalaj mi z tego... Nie, kurwo jebana, won mi z tego domu.
Zaraz znowu odłączysz kabel jebany cfelu i będziesz...
Sama odłączyłaś kabel.
Ty odłączyłeś!
To niezła dyskusja.
Weź ci pierdolnij tą butelką w łeb. Czy mam ci pierdolnąć?
Nienawidzę cię.
Pomogę ci.
Nie dotykaj mnie.
Weź ci dotknę, kurwa.
Nie, bo dobra, dzwonię sam, kurwa, sam na tę policję, kurwa, zadzwonię, wiesz?
No to dzwoń, no dawaj. No to dawaj, dzwoń.
Wy nie wiecie, wy nie wiecie, jak to jest, nie? Ci, co mają żony, to wiedzą, jak to jest, kurwa. Wstaję rano, wzrok niczym Terminator. Ty się budzisz, kurwa, po ciężkiej, kurwa, nocy, przejebanej, kurwa, na zrzutach. Mówisz, o chuj jej chodzi. O co chodzi? Bo nie odstawiłeś szklanki, kurwa, do zlewu, no. Hm?
To marzyciela.
Melanż z Marleną, hehe.
Rafatu zaraz będzie policja. A niech bijają, nic mi nie udowodnią i Rafatusowi też.
Dokładnie, debile.
A to już się pogodzili. <laughs>
<laughs>
Kocham ten serial. <laughs> Najlepszy serial w internecie.
Dobra, nic się nie stało, spoko ty.
<laughs>
Spoko. Ja do ciebie nic nie mam.
Ja do ciebie też nic nie mam.
Czekaj, niech się na, na ludzi wpierw.
Ale...
Proś.
Zawód ginekologa jest stra- straszny, tak swoją drogą, nie?
Znaczy wiesz. Ja tam do, do trzydziestu, nie?
Nie, ja wróżę z cool. Ekspert.
O nie. To ja ci do powróżenia dwie moje przywiozę, chcesz?
Płacić.
O proszę.
No, tak samo jest z policją, ja się do nich wbiwają, nie mam czego się bać,
Rafatus, nie wiem czy wiecie, to jest Mike Ross polski.
A ja mam jeszcze jak chuja się mam bać.
Żadnej szkoły nie skończył, ale pamięć ma
I nic nie masz do co?
Pewnie, że nie mam.
fotograficzną i kurwa cały ten, ten.
Patologia. Ty kurna nie wiesz, co to jest patologia.
Cały regulamin świata, no co mam powiedzieć.
W życiu chyba patologii nie widziałeś na oczy, człowieku.
No dokładnie, dokładnie.
<laughs> W życiu patologii nie widziałeś na oczy, normalna sprawa.
Panie, a szkoda gadać, szkoda.
Wiecie, szkoda strzępić ryja.
Co? No. To co, czat? Na namioty stoją, co? Jak słyszycie pokaz od Sexmasterki. A jeszcze teledysk byście zobaczyli. Mhm. Fiu, fiu.
Yo, get juked, motherfucker. Uh-oh.
Dzieje? Schowaj to! Schowaj to! Dobrze, wyjaśniać ich, wyjaśniać ich, jak się nie słuchają. Dawaj go! Stój tu! Policja! Uwaga! Ty psiarskie, psiarskie coś tam. Dawać ich, dawać ich! Dawaj, dawaj! Legia Warszawa! Patrz, patrz, patrz! Dawać ich tam! Dawać ich! Tu, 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 szybko, szybko! Do kurwy na ziemię! Na ziemię, kurwy, mówię! Na ziemię! Na ziemię, kurwa! Dawać ich, dawać ich! Gleba!
Hey, right below you.
Nice, nice play there, Doc.
I'm incredible, aren't I?
Just the best.
Simply.
Gdzie spać?
Boże!
Dopiero dwudziesta pierwsza.
Zawał mam! Druga jest w nocy! Zawał mam!
To masz kurwa zawał głowy chyba. Pierdolnięta, bez kitu się...
Zawał mam!
Nie, dzwonię na psychiatrę. Ale mojego laptopa, że... O.
Piękna sprawa.
No, he randomly nades me. He's back on the wood. Come on. They're both there. Both there. Keep firing.
Let's go!
Let's go. Get shit on.
Let's go, kid!
Yeah, just listen. Yeah, I was like, keep going, keep going. Nice, dude. We should have been. Oh, let's go, man. Let's go, man.
Spit on! Fuck off me, kid.
Go.
Oh, life could be a dream if I could take you up in paradise up above. If you would tell me I'm the only one that you love, life could be a dream, sweetheart.